Dziś w Rudzie Sułowskiej miało miejsce uroczyste otwarcie wyremontowanej drogi. Droga została wyposażona w chodniki oraz oświetlone przejście dla pieszych. Wykonawcą jest firma Gębiak Mistacki z Krotoszyna. Remont drogi finansowany został z dotacji wojewody oraz powiatu milickiego i gminy Milicz.
Remont tej drogi planowaliśmy od remontu przejścia dla pieszych w Miliczu. Okazało się, że przerzucamy ten remont na Rudę Sułowską. Dzięki temu pozyskaliśmy dwieście tysięcy. Oczywiście można dyskutować, potrzebny czy niepotrzebny. Zawsze są potrzebne przejścia dla pieszych, natomiast wartością dodaną było to, że można było po sto metrów zrobić drogi od przejścia. I dzięki temu zwróciłem się do Rady Gminy o to, aby też nas wsparli, bo nie byłoby to jakoś dobrze odbierane, gdybyśmy zrobili połowę drogi w Rudzie Sułowskiej. Dzięki temu jest prawie cała droga do miejsca, gdzie rządzi pan prezes Stawów. I cieszę się bardzo, że to jest pierwszy taki etap, bo jest szansa na to, że połączymy się z Sułowem. Dziękuję po pierwsze firmie, która wykonała ten remont, Gębiak Mistacki. Pan Wiesiu wie i pani kierownik wydziału wie, że robiliśmy to tuż przed Bożym Narodzeniem, przepraszam, po Bożym Narodzeniu, a przed Wigilią, czyli spotykaliśmy się między dwudziestym piątym a trzydziestym grudnia. Potrzeba było oferenta wybrać, wszystko sprawdzić, podpisać umowę, bo Urząd Marszałkowski powiedział, przepraszam, wojewoda powiedział, że albo zrobicie to wszystko do końca grudnia, albo nie będzie pieniędzy. No to oczywiście te pieniądze zostały spożytkowane, jak widać bardzo dobrze, pojawiły się chodniki. Pamiętam, jak rozmawiałem dawno temu z panią Łaban, tutaj obecną, która, która powiedziała, że ten chodnik by się przydał, bo zalewa rzeczywiście dom i, i ja mówię, pani, no postaramy się zrobić, aczkolwiek te szanse były małe, bo też państwo radni wiecie, że chodniki robimy, jak są jakieś dofinansowania, bo mamy jeszcze tych dróg sporo do zrobienia. Na pewno w tej kadencji robimy sporo jako starostwo, robimy sporo z gminami, bo bez wsparcia gmin by nie było. Tutaj właśnie jest, jest to, to wsparcie też, jedno z czterech w tym roku, to jest też pierwsza droga z czterech otwierana. Bardzo się cieszę i jeszcze raz dziękuję tym wszystkim, którzy to pomogli, że ta droga jest wyremontowana. Ja sobie zdaję sprawę, bo to jest piękne miejsce, że przyjechać z Sułowa do Rudy Sułowskiej to już będzie coś, więc jesteśmy też umówieni w takim gronie już kilku osób, że postaramy się również drogę do Sułowa zrobić. To jeśli mógłbym, jeśli mógłbym prosić ze starostwa, tak, tak, ale ja nie, ja nie przecinam. Ze starostwa panią starostę i przewodniczącego rady, panie Krzysztofie, z gminy, e, panów przewodniczących obu, jest, widziałem pana, proszę bardzo, panie przewodniczący również.
Panią Alę jako przedstawicielkę stawu i radną, i pana Mariusza jako mieszkańca. Oczywiście pan sołtys, pani Stasiu i pan nasz wykonawca.
Brawo.